NekoTheOtaku。
Dzisiaj obchodzimy Święto Zmarłych, Dzień Pamięci dla osób, których już z nami nie ma. Dlatego też w tym filmie chciałbym przedstawić sylwetki nieżyjących seiyuu, którzy to wielokrotnie swoim głosem ubarwili nam dany tytuł.
あら、こんなところにいたの。へえ、驚いた。
Hiromi Tsuru to seiyuu, którą możecie kojarzyć z postaci takich jak na przykład Meryl z pierwszego Trigana, Ukyo z Ranma jedna druga, czy też Kashima Miyuki z Miyuki. Jednakże największą rozpoznawalność zyskała zdecydowanie jako Bulma z Dragon Balla. Ta rola już na zawsze zapisała się wśród wielu fanów tego anime i tej aktorki głosowej. Moją ulubioną i również zdecydowanie jedną z największych ról, pod którą podkładała swój głos, jest postać Madoki Ayukawy z Kimagure Orange Road, która to została uznana za najlepszą bohaterkę tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Zmarła z powodu rozwarstwienia aorty w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat.
俺のところへ食い物を運んでくることだ。
Zapewne większość z was nie kojarzy imienia Kaneto Shiozawa, gdyż jest to aktor głosowy, który zmarł dawno temu. Możecie mi natomiast wierzyć, że w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był on prawdziwą legendą w swojej branży. Jego charakterystyczną nosową barwę głosu możecie usłyszeć chociażby w roli Reya z Hokuto no Ken, Aries Mu i Black Andromedy z Saint Seiya, policjanta Shiratoriego z Detective Conan, Devimona z Digimon Adventure oraz Prince Diamonda z Sailor Moon R. Zmarł w wyniku wstrząśnienia mózgu będącego następstwem upadku ze schodów. Miał czterdzieści sześć lat.
こんなところに人が住んでいたとはな。
Daisuke Gouri to kolejny ważny seiyuu z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jego głos idealnie pasował do roli wielkich chłopów i mięśniaków i właśnie do takich postaci był głównie angażowany. W samym Dragon Ballu podkładał głos pod wiele postaci, jak choćby mister Satana, Gyumao, King Colda, Umigame oraz Smoka Porungę. Oprócz tego można go było usłyszeć jako na przykład Robin Mask z Kinnikumana, Edajima z Sakigake Otokojuku, Dondo Chakka z Bleacha, czy też Rubino Okiego Shabranigdo ze Slayersów. Przyczyną śmierci było najprawdopodobniej samobójstwo poprzez podcięcie sobie żył. Miał pięćdziesiąt siedem lat.
俺は放射能とニンニクは嫌いなんだよ。
Kiyoshi Kobayashi nie należał może do aktorów głosowych o bogatej liczbie ról, jednak jedna z nich dała mu status legendy. Daisuke Jigen z Lupin the Third, któremu to podkładał swój głos przez pięćdziesiąt dwa lata, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Zmarł na zapalenie płuc w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat.
残念ながらそうはいかんな。
Takeshi Aono również należał do starszego pokolenia Seiyuu. Część z was z pewnością kojarzy go w roli Kamiego i Piccolo Daimao z Dragon Balla, ojca Tenchiego z Tenchi Muyo, Gengaia z Gintamy, Shiro Sanady z Uchu Senkan Yamato oraz pierwszego głosu Mihawka z One Piece'a. Zmarł w wyniku zawału mózgu w wieku siedemdziesięciu pięciu lat.
よくぞ今の人たちかわしたな。
Podobnie jak w przypadku Daisuke Gouriego, Kenji Utsumi również posiadał głos, który pasował pod rolę twardych i silnych chłopów. Rao z Hokuto no Ken, Senbe no Imaki z doktor Slump, Kankichi Ryotsu z Kochikame, Genji Kamokawa z Hajime no Ippo, Louis Alex Armstrong z Full Metal Alchemist i Full Metal Alchemist Brotherhood, Zod Nosferatu z pierwszego Berserka to jego najważniejsze role. Zmarł w wieku siedemdziesięciu pięciu lat. Przyczyną śmierci był rak otrzewnej.
この柱一本いただいてもよろしいかな。
Mimo iż Chikao Ohtsuka posiadał wiele ról, to tak naprawdę jedna z nich zostanie zapamiętana na długo. Gol D. Roger z One Piece'a. Słowa, które rozpoczęły wielką erę piratów, stały się wręcz ikoniczne. Oprócz tego można go było usłyszeć na przykład w roli Nezumiego Otoko z różnych serii Gegege no Kitaro, Tao Pai Paia z Dragon Balla, Nurarihyon z Nurarihyon no Mago, czy też Josepha Joestara z pochodzących z lat dziewięćdziesiątych oawek Jojo Bizzare Adventure. Jego synem jest Akio Otsuka, który również jest bardzo znanym seiyuu. Zmarł w wieku osiemdziesięciu pięciu lat z powodu niedokrwienia serca.
このノートいいな。ねえ、どうしたのこれ。
Yuko Mizutani to niepozorna, ale również bardzo dobra seiyuu o ciepłej barwie głosu, którego użyczyła do roli chociażby Mihoshi z Tenchi Muyo, Sory z Digimon Adventure, Apple z Akai Koudan Zillion. Ostatnią postacią, pod którą podkładała swój głos, była Ikuko Tsukino z Sailor Moon Crystal Season trzy. Zmarła z powodu raka piersi w wieku pięćdziesięciu jeden lat.
俺が前にサインいらないって言ったので怒ってるのかな。
Uroczy głos Tomoko Kawakami ubarwił takie postacie jak na przykład Utena z Shoujo Kakumei Utena, Chiriko z Fushigi Yugi, Pirika oraz Min z pierwszego Shaman Kinga, Hikaru z Hikaru no Go, Misuzu z Air, Miyu z History Strongest Disciple Kenichi. Jednakże zdecydowana większość z was kojarzy ją w roli Soifon z Bleacha. Zmarła w wieku zaledwie czterdziestu jeden lat. Przyczyną śmierci był rak jajnika.
とにかくその破壊神が次のターゲットに選んだのが。
Niepodważalną stratą dla branży seiyuu była śmierć Unshou Ishizuki.
Jet Black z Cowboy Bebop, Profesor Oak z Pokemonów, Kizaru z One Piece'a, Zabuza z Naruto, Hohenheim z Full Metal Alchemist Brotherhood, starszy Joseph Joestar z Jojo Bizzare Adventure to tylko ułamek jego wybitnych ról. Podkładał on również głos pod kilka Pokemonów oraz był nowym seiyuu mister Satana z Dragon Ball Kai. Ostatni odcinek anime Banana Fish, gdzie podkładał głos Dino, był jemu zadedykowany. Zmarł na raka przełyku. Miał sześćdziesiąt osiem lat.
お前が本当に信じてるものは何だ？
Dużym szokiem była dla mnie wiadomość o śmierci Keijiego Fujiwary. To chyba najbardziej rozpoznawalna persona dla obecnych fanów anime z osób, które wam prezentuję. Jego ciepły głos pasował zarówno do postaci dobrych ojców, na przykład Hughes z obu wersji Full Metal Alchemist, Hiroshi z Crayon Shin-chan, jak i do tych wredniejszych, jak na przykład Lad Russo z Baccano. Oprócz tego zapamiętany zostanie z takich ról jak chociażby Leorio z Hunter x Hunter, Hattori Zenzo z Gintamy oraz Hans z Shingeki no Kyojin. Polecam przejrzeć jego bogatą animografię. Będziecie zaskoczeni, w ilu seriach słyszeliście jego głos. Zmarł na raka w wieku pięćdziesięciu pięciu lat.
今回の任務が無事成功した暁には。
Również z dużym smutkiem przyjąłem wieść o śmierci Miyu Matsuki. Jej bardzo charakterystyczny głos idealnie pasował do nieco infantylnych postaci, jak na przykład Isumi z Hayate no Gotoku, Kuko z Hayore Nyarko-san, Różdżka Sapphire z Fate Kaleid Liner Prisma Illya oraz Hisui z Carnival Phantasm. Zdiagnozowano u niej przewlekłą aktywną infekcję wirusa Epsteina-Barra, co doprowadziło do pojawienia się śmiertelnego dla niej chłoniaka złośliwego. Miała tylko trzydzieści osiem lat.
君のギャグはそこが浅いんだよ。
Toshiko Fujita to aktorka głosowa znana bardziej przez starszych fanów. Głos Rui z Cat's Eye, Mamii z Hokuto no Ken, a także Taichiego z Digimon Adventure. Była także pierwszym głosem Big Mom z One Piece'a. Zmarła na raka piersi. Miała sześćdziesiąt osiem lat.
ヤスとなら少しは楽しい勝負ができそうだぞ。
Hirotaka Suzuoki to również swego czasu była bardzo ważna persona w branży seiyuu. Do jego rozpoznawalnych ról możemy zaliczyć Kojiro z Kapitana Tsubasy, Tenshinhana z Dragon Balla, Shiryu Dragon z Saint Seiya, Tadewakiego z Ranma jedna druga, Hajime Saito z pierwszego Rurouni Kenshin, Kakyoin z oawek Jojo Bizzare Adventure. Podkładał również głos pod Slowpoke'a z Pokemonów. Zmarł na raka płuc w wieku pięćdziesięciu sześciu lat.
己の鍛えた剣に取りつかれおって。
Joji Yanami to osoba, którą najbardziej mogą kojarzyć fani Dragon Balla, gdyż tam podkłada głos między innymi pod Północnego Kaio, doktora Briefsa, Króla Ziemi, czy finalnie samego narratora tej serii. Pozostałe role, które także są bardziej rozpoznawalne, to chociażby Gennai z Digimon Adventure, Gan Fall z One Piece'a, czy też Totosai z Inuyashy. W dwa tysiące piętnastym roku próbował wrócić do franczyzy Dragon Balla, podkładając swój głos w serii Super, jednakże pogarszający się stan zdrowia sprawił, że musiał zrezygnować. Zmarł w wieku dziewięćdziesięciu lat. Przyczyna śmierci nigdy nie została podana.
ついにお主も畜生道に落ちよったかな。マンダブなマンダブ。
Ostatnią osobą, której sylwetkę chciałem wam przedstawić, jest Ichiro Nagai. Osoba o głosie idealnie pasującym do starszych postaci, jak na przykład Sakurambo z pierwszej Urusei Yatsury, Tsuru Sennin oraz Karin z Dragon Balla, Jirokichi z Detektywa Conana, a także Happosaya z Ranma jedna druga. Zmarł wskutek zawału mięśnia sercowego. Miał osiemdziesiąt dwa lata.